Historia niedługa, jej koniec się naraz z początkiem objawi, więc Adam przedwczoraj Helenę zostawił.
Dzisiaj gościmy na scenie kulturalnej Miejskiego Domu Kultury w Galerii Rumia grupę amatorów, ale bardzo zaangażowanych już kilkanaście lat uczestniczących w zajęciach u Magdy Bochan-Jachimek, z którą współpracujemy również w Pomorskim Teatrze Nobilis na scenie Miejskiego Domu Kultury w Rumi.
Ech, Afrodyto piękna i wredna, co obietnicą nas wodzisz za nos. Również zapewne cię nie przejedna, pewnej Heleny niepewny los. Zerknij wszak na nią, jakże się miota, jakże w ocean rozpaczy się pcha. Spraw, by się mąż jej ogarnął, wycofał, nim się Helena wypłacze do cna.
Stara Baba Tragedia Antyczna to jest spektakl grupy teatralnej w Kaczych Butach, który już ma 6 lat bodajże. Jest to tragedia antyczna w kontekście struktury. Jest to utwór wierszowany, gdzie występuje chór antyczny, są piosenki, ale również jest mowa o Facebooku i Tinderze. Ponieważ rzecz dzieje się współcześnie, jest to historia Heleny w okolicach 50, którą mąż zostawił dla młodszej.
Może ma fetysz tych doświadczonych, tych, co na skrzydłach odlecą od żony. Ja tylko myśl jedną od siebie oddalam, że już zwyczajnie zrobiłam się stara. Że ciało, że zmarszczki, że teraz już z górki. Że wszystko minęło i nic do powtórki. Że może ten PESEL pieprzony to sprawił, że nic na tym świecie mnie zbyt nie ciekawi. I rośnie, tak od środka mnie zjada obawa, że siedzi tu z wami, no cóż, stara baba.
Weź bez przesady! Weź nawet tak nie mów!
Tak naprawdę chyba pomysł wyszedł od autora tekstu, czyli Szymona Jachimka, który po prostu napisał ten tekst dla Kaczych Butów, bo takie dostał zamówienie. I wiedząc, że w grupie jest większość, bo to był tekst spisany specjalnie dla grupy w Kaczych Butach, większość grupy stanowią kobiety i większość tych kobiet jest w okolicach 40, tudzież wyżej. Nie ma tekstów dramatycznych dla grupy 15 osób, gdzie jest dwóch facetów albo trzech facetów, a reszta to kobiety i to właśnie w większości w wieku średnim. I dlatego tekst musiał powstać. I tak jakoś po prostu sobie wymyślił ten temat, a chciał się zmierzyć z czymś nowym, ponieważ też jest tak, że ja lubię reżyserować nowe rzeczy i na przykład w pewnym momencie zrobiłam z niej taki klasyczny spektakl, potem z niej zrobiłam bajkę i tutaj jak Szymon powiedział, ej, to może zrobimy wierszowane, rymowane, ja mówię, super, będzie coś innego.
Wróci twa młodość!
Ile mam czekać?
Jeszcze chwileczkę.
Spóźnieniem precz.
To jest pasja, nie? I to chyba wtedy ludzie dają z siebie więcej serca, jak nie muszą robić tego jako praca, tylko coś, co zawsze chcieli zrobić, marzyli o tym i wtedy to widać na scenie.
Świat nam współczesny ciała rozpieszcza, każdy ma życia siedzący tryb.
Cieszę się, że Państwo byli na Starej Babie Tragedii Antycznej. Grupa w Kaczych Butach na pewno powróci jeszcze na scenę Miejskiego Domu Kultury w Rumi. Zapraszamy serdecznie, śledźcie media społecznościowe i Kaczych Butów, i Miejskiego Domu Kultury. Zapraszamy.
Chcemy mieć mięśnie twarde jak zbroja, chcemy mieć mięśnie twarde jak stal.
Zasubskrybuj TV Rumia już teraz, aby być na bieżąco.